Kasa fiskalna, moi drodzy, o co chodzi w kasie fiskalnej i dlaczego trzeba na nią uważać? Po pierwsze, kasa fiskalna jest dla tych ludzi, którzy sprzedają dla osób fizycznych, czyli jeżeli przedsiębiorca wykonuje sprzedaż, musi mieć kasę fiskalną, na przykład sklep spożywczy musi mieć kasę fiskalną. Po drugie, czasem jest ulga dwadzieścia tysięcy złotych, a czasem jej nie ma. Co to znaczy? To znaczy, że do kwoty dwudziestu tysięcy złotych nie musisz mieć kasy fiskalnej. E, do dwudziestu tysięcy złotych w roku i to jest limit proporcjonalny, czyli jeżeli zaczynamy w styczniu, mamy całe dwadzieścia tysięcy, a jeżeli zaczynamy w połowie roku, mamy tylko dziesięć tysięcy limit do kasy fiskalnej. Po trzecie, są rzeczy, które są wyłączone z tego limitu, czyli zawsze musisz mieć kasę fiskalną od pierwszej sprzedaży. Na przykład przewóz osób, naprawa samochodów, sprzedaż części zamiennych, złota, perfum i tak dalej. Wchodzimy na listę i sprawdzamy, czy musimy mieć tą kasę, czy nie. Ta lista nie jest wcale, e, taka długa. I ostatnia rzecz, kasa fiskalna i sprzedaż w internecie. Jeżeli z Twojego oprogramowania, drogi przedsiębiorco, wynika, że wszystkie transakcje są dopasowane do płatności i do człowieka, który to kupił, to nie musisz mieć kasy fiskalnej, ale uwaga, wszystkie. Nie może być możliwości przyjścia do Ciebie do sklepu i odebrania tego, i odebrania tego osobiście. Musisz to zawsze wysyłać za pomocą poczty, kuriera i tak dalej, i tak dalej. I to właściwie wszystko, jeżeli chodzi o kasy fiskalne. Wszystkiego dobrego.